Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy. Dawkowanie. Raz na jakiś czas. Tematyka. Rowery, bajery, ogóry, grand toury, waty, laktaty. W razie wątpliwości skonsultuj się ze swoim influencerem lub cyklomavenem. Słuchasz na własną odpowiedzialność.
Dokładnie tak, ciao, ciao, co się działo, czyli samozwańczy pseudoprofesor kolarstwa Piotr Klin z tej strony. No i yy, co, przedostatni etap Giro? No chyba można powiedzieć, że ostatni etap Giro, bo jutro jest tylko wycieczka do Werony, przejechać się na rowerze czasowym, szczególnie po tym, co stało się dzisiaj, ale spokojnie, po kolei, yy, powoli. Yy, Zacznijmy od wczoraj, co działo się jeszcze wczoraj, co warte może wspomnienia, co może mm, takie trochę debata sprzętowa, bo Paweł Siwakow, który, który tam ciągnął za uszy Ryszarda Carapaza wczoraj, zresztą dzisiaj też, ale o tym za chwilę, powiedział, że znowu poleciał na głowę, przewrócił się, ponieważ złapał gumę w przednim kole, ale zamiast szytki teraz Ineos jeździ Marginal Gains na tubelessach. Ten tubeless mu się zawinął na feldze, poleciał na głowę, także czasami może jednak te szytki, stare, dobre szytki, może lepsze, może bezpieczniejsze, bo człowiek zyska tym, tych parę marginal gains sekund, sekund, a potem poleci na głowę, bo mu się opona roluje na kole, także E, także troszeczkę takie można powiedzieć osłabienie po tym, jak Richie Porte musiał się wycofać, to Paweł Siwakow jeszcze się poobijał. No ale dzisiaj dzień zaczął się dosyć przewidywalnie. E, jakaś ucieczka, oczywiście w niej Mathieu van der Poel, do końca nie wiem dlaczego, bo gdyby nie jechał w tą ucieczkę, to może miałby jeszcze jutro szansę powalczyć na takiej czasówce, która jest trochę pod niego, okręta, nie za długa. No ale Mathieu van der Poel pewnie już teraz doszedł do wniosku, że warto wygrać może tą nagrodę najbardziej walecznego, tam parę tysięcy euro do zgarnięcia, można stanąć sobie na podium w Weronie. Zresztą jakby wygrał etap, też by pewnie stanął na tym podium, no ale Mateusz is what Mateusz does. Do tego paru zawodników z, z tych ekip, można powiedzieć, zawodników satelitów z ekip walczących o zwycięstwo generalne, czyli Domen Nowak z Bahrajnu, Victorious, Lennard Kamna z Bory Hansgrohe, także paru tutaj zawodników, do tego znowu Quick Step w, w ataku, no bo już nie muszą Cavendisha dociągać na sprinty, także tam był Ballerini i chyba Mauri Vansevenant. Ballerini wa- walczył, walczył, chciał rozprowadzić tego Mariego Vansevenanta, ale jak strzelił potem dalej na etapie Marii Vansevenant i wszystko odjechało mu, to pewnie Balleriniemu było po prostu po ludzku Przykro, że tak się ujechał po nic. Giulio Ciccone zaatakował, pewnie chciał wygrać Cima Coppi, ale tego Cima Coppi nie wygrał, Covi wygrał Coppi. Także też zawodnik z teamu U A E, który, który, gdzie U A E walczy, żeby coś z tego turu, z tego Giro wyciągnąć po tym, jak Jojo Almeida się już niestety skowidował i odleciał z tego Giro. E, także e, początek, żeby zabrać się w ucieczkę, jak zawsze napięta sytuacja, kto pojedzie, kto nie pojedzie, a potem to tak, chciałbym wam powiedzieć, że to był ekscytujący etap i że bardzo dużo się działo. Może działoby się dużo, gdyby organizatorzy mm, odkręcili nam troszeczkę to Giro i gdyby zawodnicy wjeżdżali najpierw na Marmoladę, a potem na Passo Pordoi, bo tam ta, ta marmolada jest bardzo sztywna, tam można by było zaatakować, można by było starać się przydusić Carapaza i potem gdzieś, no powiedzmy na odjazdach, może Bahrain właśnie z Landą, który dzisiaj Bahrain w mocnym natarciu, Landa z Hindleyem odjeżdżają, Carapaz musi gonić, może by to było bardziej emocjonujące, a tak, no koniec końców mieliśmy wyścig o pierwsze miejsce, gdzie Covi odjechał, no i potem pewnie dzisiaj najmocniejszym zawodnikiem był Domen Nowak, no ale niestety był trzymany pod kapeluszem, że w przypadku gdyby Landa zaatakował, żeby mógł do niego dojechać i, i żeby mógł pociągnąć Landę troszeczkę na tym ostatnim podjeździe. No chyba dali mu w końcu wolną rękę, jak Covi miał dwie i pół minuty przewagi, także summa summarum Domen trochę był smutny oczywiście z tego powodu, no bo dojechał Coviego na trzydzieści dwie sekundy, no ale niestety zabrakło, a drugie miejsce w kolarstwie warte jest tyle co miejsce dwudzieste drugie. Także Domen Nowak nie wygrał, wygrał Aleksander Covi. Aleksander Covi wygrał Cima Coppi, wygrał dzisiaj etap, ale nikogo to zupełnie nie obchodzi, bo dzisiaj wszyscy patrzyli na peleton, czy też na tą grupkę, która wjechała w kupie na, na, na dół Fedaii, na Passo Fedaie, czyli na Marmoladę. No i tam, cóż, podkręcanie tempa, taki można powiedzieć blef chyba Ineosu, no bo cały dzień Bahrain ustalał tempo, potem Ineos wyszedł na przód, w ogóle Bora wyglądało, że w opałach, bo czy to mm, Cesare Benedetti, czy Buchmann dosyć wczesno, wcześnie odczepieni, znaczy no Benedetti i Gampert to już w ogóle można powiedzieć, że prawie na starcie odczepieni. Buchmann na samym dole Fedai, także wyglądało, że Jai Hindley nie ma za bardzo tutaj pomocy. Wilco Kelderman jeszcze tam się zwijał, wywijał w precla, żeby pomóc Hindleyowi, ale wyglądało, że to Ineos jest raczej w natarciu, że Ineos narzuca tempo. No i tak narzucał to tempo, narzucał to tempo Ineos, aż Siwakow tym razem już nie opona mu strzeliła, tylko po prostu sam przedmuchał swoją uszczelkę pod głowicą, zjechał na bok, po, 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 poprawił lekko, no może pociągnął to tempo Carapaz, no i dostał, i to już było takie trzy kilometry z kawałkiem do mety, dostał Jak tylko na horyzoncie, zresztą strasznie dzisiaj dużo kibiców i było takich parę momentów, motocykl prawie zajechał drogę kolarzom, dużo, dużo się działo takich sytuacji, które podnoszą ciśnienie nawet kiedy to się ogląda. I kiedy Carapaz zaatakował, Hindley zobaczył w oddali Kamnę, który, podmiał, który poczekał. Idealnie można powiedzieć, że Ineos rozprowadził Hindleya, pod, podciągnął go pod Kamnę, Hindley wystrzelił, dogonił Kamnę, na jego plecach jeszcze Carapaz, potem chwilę panowie się, panowie podkręcili tempo, zadusili Carapaza i Carapaz po prostu strzelił. I to strzelił okrutnie. Warto powiedzieć, że w tym momencie Jai Hindley odjechał, jeszcze kilometr osiemset metrów do mety, ale na tym podjeździe, na tak sztywnym podjeździe, to ten kilometr osiemset metrów to jest jak siedem kilometrów po płaskim, tyle mniej więcej czasu to, to trwało. Kamna z, z, został, <laughs> został, został czekając praktycznie na Carapaza i tam, no i co, i tam mu, a to tak jechał przed nim, a to potem jechał za nim, no i na koniec go jeszcze bezceremonialnie zrzucił z koła i wsadził mu tam e, chyba około dwudziestu, o ile dobrze pamiętam, około dwudziestu sekund. Także Kamna odjeżdża, trzy trzydzieści dziewięć straty do zwycięzcy etapu. Carapaz praktycznie na ostatniej prostej podjeżdżał, tam jakby jechał slalom jakiś, ktoś mu rozstawił już takim zygzakiem. No, czyli dzisiaj Carapaz nie tylko zrzucony przez Hindleya, ale też po prostu mentalnie zbity przez Kamnę.
Emotional damage.
Do tego, kiedy panowie zaczęli się szarpać, starzy doświadczeni jak Landa, który niestety wiedział, że nie może sobie na takie waty na kilogram pozwolić, Nibali, Hirt, po prostu dali te, tej trójce, czy też dwójce odjechać, walczyć o swoje. No i tak bardzo, tak drogo zapłacił za to, że szarpał się dzisiaj na tym finiszu Carapaz, że nie, nie dość, że, że minął go, że zostawił go Kamna, no to jeszcze wsadził mu czasu dzisiaj Landa, który na początku zrzucony, potem minął Carapaza i odjechał mu na ula la Landa. Landa odjechał Carapazowi na czterdzieści sekund.
Emotional damage.
Do tego Carthy. Hugh Carthy też na początku taki zrzucony po tych atakach i minął, minął Carapaza i sobie dojechał z Landą do mety.
Emotional damage.
Także, e, także jak popatrzymy teraz na klasyfikację generalną, Jai Hindley wyskakuje na minutę dwadzieścia pięć przewagi nad Richardem Carapazem. Minutę pięćdziesiąt jeden straty ma Mikel Landa. No i teraz opowiem wam taką historię ciekawą, której nie usłyszycie nigdzie indziej, ale my jesteśmy od opowiadania wam ciekawych historii, czyli nasz współprowadzący, jeden z dyrektorów sportowych w Borze, na pewno wiecie, o kogo chodzi.
Człowiek, który nie z jednego kolarskiego pieca focaccię, bruschettę czy ciapatę jadł, powiedział mi, że były rozmowy na grupie dyrektorów sportowych Bory, którzy mówili, no nie, no musimy tu trzy sekundy, czasówka, musimy jakieś tutaj marginal gainsy, musimy jakieś plany przygotować, jakie koła, jakie opony, musimy coś znaleźć, żeby tego Carapaza ogolić. Na co nasz człowiek powiedział, spokojnie, ja kiedyś wjeżdżałem marmoladę, tam, tam nie, nie będzie już problemu, po marmoladzie nie będzie trzech sekund, nie będziemy mieli problemu, albo jedziemy do Werony na wycieczkę rowerową i potem bukujemy jakąś, jakąś imprezę po, na, i wszyscy na różowo, albo po prostu jedziemy sobie zobaczyć Weronę, otrzeć łzy i pojechać do domu. Także tak jak widzicie, nasz człowiek miał rację, nasz człowiek rozumie życie, po prostu trochę, trochę kuma czacze. Więc nie będzie walki. No minuta dwadzieścia pięć, siedemnaście kilometrów i pół czasówka dla wszystkich, którzy się rozwodzili na Twitterach nad o, co lepiej, czy to, czy tamto, co może zyskać sekundy, który kombinezon. To możecie te wszystkie analizy sobie spisać na kartkę, zgiąć tą kartkę, zrolować tą kartkę i zatkać sobie jeden z otworów ciała. To już wam pozostawiam tą decyzję, który sobie zatkacie. Także, jeżeli nie COVID, jeżeli nie jakieś nie wiadomo co, tra- tragedia, Jai Hindley, pierwszy Australijczyk, który wygrywa Giro d'Italia. Oczywiście nie pierwszy Australijczyk, który wygrywa Wielki Tour, no bo to był Cadel Evans, który wygrał Tour de France. Richard Carapaz już kiedyś wygrał Giro, ale w tym roku tego Giro nie wygra i teraz jedyne pytanie. Czy tak bardzo przedmuchał uszczelkę dzisiaj i czy w ogóle może już mu się nie chcieć, bo czy miejsce drugie, czy piąte, czy dwudzieste piąte to może Carapaza nie obchodzić. Także możliwe, że jeżeli Landzie się jeszcze chce, to Landa może na tym skorzystać i myślę, że tutaj wykorzystać ten smutek Carapaza, Landa może wskoczyć na drugie, ale to bardziej nie zależy od Landy, tylko bardziej zależy od tego, jak Carapazowi się będzie chciało. No a za podium to już jest, no nie wiem, czy będziecie się emocjonować, chcę wam sprzedać ten jutrzejszy etap jeździe na czas jakoś. Jeżeli emocjonuje was walka o, pio- o czwarte miejsce, no to tutaj pięćdziesiąt osiem sekund traci Pello Bilbao do Nibaliego, także nie wydaje mi się, żeby tutaj coś się działo, ale za to Bilbao ma tylko dwanaście sekund przewagi nad Janem Hirtem, ale Jan Hirt ostatnio na czasówkach nie za bardzo, także no zobaczymy, czy Czechowi będzie się chciało wjechać w tę, w tą pierwszą piątkę, a Pello Bilbao już ucieszony, że wrzucił, wciągnął Landę na podium, sobie odpuści, także tutaj walka między Pello Bilbao a Janem Hirtem. W dziesiątce jeszcze powiem, że Juan Pedro Lopez może walczyć z Hugh Cartym o miejsce dziewiąte.
No i tyle. O tyle walczymy, bo oczywiście, jak powie, jak przypominam, jak jeżeli chodzi o koszulkę cyklamenową, Arnaud Démare ogolił to już sto etapów temu, wszyscy już o tym zapomnieliśmy, ma prawie dwa razy więcej punktów niż Gaviria, także musi tylko jutro przejechać czasówkę i zgarnia koszulkę cyklamenową. Podobnie z koszulką Króla Gór, to też już wiemy po tym, jak Bouwman wygrał drugi etap, ogolił punkty w klasyfikacji górskiej, ponad sto trzydzieści punktów przewagi nad Ciccone, także to też jest rozstrzygnięte oczywiście. I to będzie pierwszy, tak jak mamy pierwszego zwycięzcę różowej koszulki z Australii, pierwszego Króla Gór z Holandii, no to zaryzykuję i powiem, że Juan Pedro Lopez nie będzie nawet pierwszym Lopezem, który wygra koszulkę najlepszego młodego zawodnika w Giro, no bo Santiago Buitrago, który dzisiaj Um, poświęcił się dla Mikela Landy, traci do niego pięć minut pięćdziesiąt sześć sekund, Paweł Siwakow dwadzieścia trzy, ale to i tak Paweł Siwakow ma większe problemy dzisiaj, cały team Ineos, niż to, że Paweł Siwakow jest trzeci w klasyfikacji zawodników młodych. No i co? Klasyfikacja drużynowa. W klasyfikacji drużynowej Bahrain Victorious wygrywa pięć minut za nimi ponad Bora. Myślę, że tego nie odrobią jutro, także można powiedzieć, że już jest wszystko rozstrzygnięte. Jedyne pytanie, które pozostaje, na które pozostajemy bez odpowiedzi, jak na ten moment, to oczywiście kto wygra jutro czasówkę. No kto wygra jutro czasówkę, to jest bardzo dobre pytanie i cieszę się, że je zadaliście. Mamy siedemnaście przecinek cztery kilometra z podjazdem czwartej kategorii w środku, trochę kręto, trochę technicznie. Gdyby się tak nie szarpał i nie tarmosił codziennie w tych odjazdach Mathieu van der Poel, to powiedziałbym, że może Mathieu van der Poel. Ale patrząc na to, że i on się tarmosił w tych odjazdach, dzisiaj Arensman się, się tarmosił bardzo mocno, no to pozostaje mi chyba tylko, oczywiście Jos van Emden może zaskoczyć, to jest koniec Wielkiego Turu, trzy tygodnie, ale wydaje mi się, że takim zawodnikiem, który jest dobrym czasowcem, który nie tarmosił się w żadnych odjazdach, który nie musiał pomagać swojemu liderowi, bo jego lider już od dwóch i pół tygodnia się nie liczy w tym wyścigu, no muszę postawić na Matteo Sobrero. Muszę postawić na Matteo Sobrero, bo był przecież wysoko na pierwszej czasówce. Jak popatrzycie, kto był przed nim na tej czasówce, to zawodnicy, którzy albo już nie jadą w tym wyścigu, jak Dumoulin czy jak Yates, czy zawodnicy, którzy ujeżdżali, ujechali się w odjazdach i atakach i już pewnie mają dość, tak jak Mathieu van der Poel. Także jutro Matteo Sobrero, Sobrero, a może ktoś inny. Nie wiem, ale czy to jest ważne? Ważne jest to, że mamy pierwszego Australijczyka, który wygrywa Giro, mamy pierwszego Holendra, który wygrywa koszulkę Króla Gór na Giro i mamy któregoś z rzędu Lopeza, który wygrywa koszulkę najlepszego młodego zawodnika. Także Jutro ostatni etap, jutro dopływamy tą łódką zwaną Podcasto Senza Fine do brzegu. Trzy tygodnie, nie wiem czy jakieś takie emocjonujące Giro, bo można by było powiedzieć, że dużo, dużo ucieczek wygrywało, no ten, ta jedna ucieczka, która oszukała peleton, a te inne ucieczki to bardziej tak peletonowi się nie chciało i była walka o te sekundy, o te sekundy, aż, jak to powiedział nasz człowiek Sylwester Szmyd, aż Passo Fedaia wszystko wyjaśniła i teraz możemy sobie pojechać, pozwiedzać Weronę. Także mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście, mam nadzieję, że coś dodatkowo skumaliście. No i co wam mogę powiedzieć? Do usłyszenia jutro na finale Giro d'Italia. Ciao! Hello. Tak, teraz muszę, teraz na szybko to muszę Montiren. Nie, nie, bo znaczy no może by tam cię wyłapał mikrofon, bo to na słuchawce cię.
Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy.
O Jezu, dobra, już popuszczam.